Cześć, Tomasz Piotrowski z tej strony. Zapraszam Was na być może nową miniserię, w której będę prezentował Wam pięć walk bokserskich, które na mnie wywarły olbrzymie wrażenie, a które uważam, że każdy prawdziwy kibic boksu powinien obejrzeć, przynajmniej raz. Zapraszam. Pierwsza walka, którą Wam dzisiaj przedstawię, jest to walka pomiędzy Andrzejem Gołotą a Riddickiem Bowe. Odbyła się ona pierwszego lipca dziewięćdziesiątego szóstego roku. To wtedy cały świat usłyszał o Andrzeju. Stanął on naprzeciw jednego z najlepszych zawodników wagi ciężkiej i obijał go niczym worek treningowy. Niestety jego psychika zawiodła i został zdyskwalifikowany po tym, jak uderzył go kilkukrotnie poniżej pasa. Po tej walce doszło do zamieszek, które stały się w tym momencie już chyba, nie bójmy się tego określenia, kultowe. Każdy zna tą walkę, każdy o niej wie, każdy o niej słyszał. I Andrzej Gołota wtedy pokazał, jak wspaniałym zawodnikiem jest. Szkoda tylko, że jego psychika nie była tak wspaniała, jak jego umiejętności pięściarskie. Zobaczcie tę walkę.
Shots by Golota. Bowe is wasted again. That's a knockdown.
piątego maja dwa tysiące siódmego roku doszło do prawdziwego hitu. Walka Mayweather de la Hoya. Stała się ona pierwszą, najlepiej zarabiającą walką w historii Mayweathera. Oczywiście nie ostatnią, ponieważ później miał jeszcze kilka hitów kasowych. Natomiast na tą walkę czekali wszyscy. Większość uważała, że De La Hoya będzie w stanie utrzeć nosa Moneyowi. Tak się jednak nie stało. Pomimo faktu, że wcześniej De La Hoya trenował z Floydem seniorem, ten nie powiedział mu, jak pokonać swojego syna i odszedł od niego przed tą walką. De La Hoya zwrócił się do Frediego Roacha, aby to on przygotował go do walki z Mayweatherem. Mayweather wyprowadzał w tej walce mało ciosów, jednak jego ciosy były stanowczo skuteczniejsze. Większość bomb De La Hoyi lądowało na gardzie, barkach, więc po prostu chybiały celu. Mayweather wygrał tą walkę stosunkiem głosów dwa do jednego, stając się wielką gwiazdą boksu. Dla mnie ta walka jest ikoniczna, jest wojną, którą trzeba obejrzeć. Dlaczego? Dlatego, że jeden z pięściarzy prezentował prawdziwy meksykański styl boksu, cały czas atakując, prąc do przodu. Drugi pokazał wielką inteligencję, geniusz i ringowe I Q, unikając tych ciosów, kontrując przeciwnika i nie dając zrobić sobie krzywdy. Obejrzyjcie tą walkę, naprawdę polecam.
This. And where does Mayweather go from this pinnacle after Claiming that he's going to retire.
Trzecia walka odbyła się siódmego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku. Mowa o walce Marco Antonio Barrery, nazywanego Babyface Assassin, z Prince'em Naseemem Hamedem. Walka, która dla mnie była o tyle piękna, że nie lubiłem tego, jak bardzo zarozumiały był książę. Barrera pokazał mu, że boks jest twardym sportem i wygłupami nie zawsze da się wygrać. Pokazał mu, jak powinno się boksować, jak boksuje się w meksykańskim stylu. Wygrał tą walkę, kończąc jego karierę. Dla mnie było to naprawdę wspaniałe, ponieważ zawsze byłem kibicem Marco Antonio Barrery. Babyface Assassin skradł moje serce swoimi ringowymi wojnami. I polecam obejrzeć zarówno tą walkę, jak i wszystkie inne jego walki, zarówno z Moralesem, Marquezem, jak i Pacquiao.
Best punch of the round right here. Barrera goes under a left.
dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku doszło do hitowego pojedynku pomiędzy Sugar Ray Leonardem a Roberto Kamienne Pięści Duranem. Walka miała dużo podtekstów. Duran przed tą walką bardzo mocno siadł na psychikę Rayowi. W związku z czym postanowił on walczyć zupełnie inaczej niż zazwyczaj. Wdawał się w bijatykę z Duranem, któremu było to na rękę, bo wiedział, że nie będzie w stanie wyboksować uciekającego po całym ringu i ta-, tańczącego wokoło niego Leonarda. Walka zakończyła się zwycięstwem Durana, które było jednym z największych w jego karierze. Sama walka miała dużo podtekstów, była piękna. Rewanż wyglądał już zupełnie inaczej. Polecam wam obejrzeć zarówno pierwszą, jak i drugą ich walkę.
Duran, though, comes right.
dziewiątego listopada dziewięćdziesiątego szóstego roku doszło do walki pomiędzy żelaznym Mike'em Tysonem a Evanderem The Warrior Holyfieldem. Walka była bardzo interesująca i bardzo ciekawa. Wielu obserwatorów, wielu ekspertów uważało, że styl Holyfielda będzie stworzony dla Tysona, że będzie on zbyt mały, aby zagrozić bestii. Jednak jak się okazało, Holyfield był prawdziwym wojownikiem i był w stanie poskromić bestię. Wygrał tą walkę, posyłając Mike'a na deski. Jednak po tak świetnej walce musiało dojść do ich rewanżu. Obejrzyjcie tą pierwszą walkę, ponieważ ona nie zakończyła się słynnym odgryzieniem ucha, lecz mieliśmy tam naprawdę genialny popis obu bokserów. Obejrzyjcie i dajcie znać, co myślicie o tych walkach. Jest to propozycja moich pięciu walk w tym pierwszym odcinku, które na mnie wywarły bardzo duży wpływ.
Jakie walki chcielibyście, abym omówił w kolejnym odcinku? Dajcie mi znać w komentarzach. Powiedzcie mi również, jakie walki na Was wywarły największy wpływ. Trzymajcie się, cześć.